Camille Flammarion, znany francuski astronom, wybitna postać, oprócz tego, że zajmował się poważnymi dziedzinami, interesował się również badaniem parapsychologii, badaniem zjawisk spirytystycznych. Napisał kilka książek na ten temat, w których zebrał nie tyle relacje z seansów spirytystycznych, co opowieści ludzi, którzy przeżyli różnego rodzaju fenomeny spirytystyczne, którzy odczuli je, doświadczyli ich na własnej skórze. I książki Flammariona są wypełnione historiami od zwykłych, chciałoby się powiedzieć, takich szarych osób, które niekoniecznie interesują się spirytyzmem, ale których relacje potwierdzają, że świat duchowy, świat spirytualny rzeczywiście istnieje, że dusza człowieka może funkcjonować poza ciałem. Dzisiejsze historie, które zobaczycie, pochodzą z książki Camille'a Flammariona pod tytułem Świat nieznany i istnienie duszy. Autorką pierwszej historii, spisanej w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym ósmym roku, jest pani Feret, dyrektorka Poczty Miejskiej.
Columbia Broadcasting System and its affiliated stations.
Przypadek, który chcę panu opisać, zdarzył się już przed wieloma laty. Stoi mi jednak tak wyraźnie przed oczami, jak gdyby stało się to wczoraj i gdybym miała nawet sto lat, nie mogłabym tego zapomnieć. Było to podczas wojny krymskiej w tysiąc osiemset pięćdziesiątym piątym roku. Mieszkałam wtedy w Passy przy Rue de la Tour. Pewnego dnia w porze śniadania, około godziny dwunastej w południe, poszłam do piwnicy. Promień słońca wdarł się przez okienko piwniczne i oświetlił podłogę. Wtedy ujrzałam, że oświetlone miejsce zamienia się w moich oczach w brzeg rzeki, a tam na kamieniach leżał mój umarły kuzyn, dowódca batalionu. Śmiertelnie przerażona zaszłam na górę i opowiedziałam krewnym o przyczynie mojego przestrachu i bladości, a oni starali się wyperswadować mi tę historię i śmiali się ze mnie. Dwa tygodnie później listownie otrzymałam smutną wiadomość o śmierci mojego kuzyna, komendanta Solier, który umarł po wylądowaniu w Warnie w tym samym dniu i o tej samej godzinie, kiedy widziałam go rozciągniętego na kamieniach.
Autorem drugiej historii jest pan Ludwik Noel, francuski aptekarz. W mojej adaptacji filmowej kilka rzeczy zmieniłem, między innymi zawód głównego bohatera, po to, aby ta opowieść miała w naszych współczesnych realiach troszeczkę więcej sensu. W pierwszych dniach listopada opuściłem moje rodzinne miasto, aby kontynuować na uniwersytecie prace archeologiczne. Moja matka i siostry zostały w domu zdrowe i zadowolone. dwudziestego drugiego listopada, czyli pod moją nieobecność, moja czteroletnia, bardzo uroczna i szczególnie przeze mnie ukochana siostra bawiła się z przyjaciółkami w fontannie miejskiej, bo pogoda była dobra, ale gdy minęło pół godziny, powiedziała, że źle się czuje. Nie minęło dwanaście kolejnych godzin, gdy moja siostra umarła wskutek zakażenia, a dwóch lekarzy nie zdołało jej uratować. Rodzina próbowała się ze mną skontaktować, ale w miejscu mojej pracy telefony komórkowe nie miały zasięgu. W nocy z dwudziestego trzeciego na dwudziestego czwartego listopada, a było to osiemnaście godzin po śmierci siostry, doznałem straszliwej halucynacji. O godzinie drugiej w nocy przybyłem na stację, zmęczony, lecz szczęśliwy, gdyż dokonałem interesującego odkrycia i położyłem się do łóżka. Po pięciu minutach zasnąłem. O godzinie czwartej nad ranem ujrzałem we śnie swoją siostrę. Była blada, krwawiąca i martwa. Wołała do mnie głosem skarżącym się, rozdzierającym serce. Gdzie jesteś, Ludwiku? Przyjdź, przyjdź już wreszcie. Dalej śniło mi się, że wskakuję na rower, który mimo nadludzkich wysiłków nie chce ruszyć. I wciąż jeszcze widzę przed sobą siostrę bladą i krwawiącą. Wciąż słyszę jej skargę. Gdzie jesteś, Ludwiku? Przyjdź, przyjdź już wreszcie. Obudziłem się z palącą głową, spocony i bardzo zdenerwowany. Następnego dnia opowiedziałem swoim kolegom mój smutny sen. Szydzili z mojego niepokoju, a ja na próżno starałem się rozgonić złe myśli pracą. Kiedy wieczorem opuszczałem wykopaliska, zobaczyłem mojego profesora z posępną miną. Gdy zapytałem, czy coś się stało, zakomunikował mi o tragicznej wiadomości, którą otrzymał odnośnie śmierci mojej siostry Heleny dwa dni wcześniej. Tego rodzaju historie są dowodem na to, że świat duchowy, świat spirytualny jest światem rzeczywistym, że nie jest wymysłem kilku spirytystów, bo przecież nie istnieje ogólnoświatowy spisek wielu milionów ludzi na przestrzeni wielu lat, na przestrzeni historii, którzy to zmówili się po to, aby opowiadać innym jakieś bzdury. Są to historie, są to zdarzenia, które autorom, które uczestnikom tych zdarzeń wydają się jak najbardziej rzeczywiste. I wydaje mi się, że osoby, które negują naukę spirytystyczną, powinny przynajmniej wziąć pod uwagę relacje tych wszystkich ludzi, którzy przeżyli, którzy doświadczyli tego świata spirytualnego na własnej skórze. Zachęcam do subskrybowania konta i zezwalam na powielenie materiału wideo oraz jego publikację w całości na innym kanale.